Witam wszystkich w następnym odcinku serii Big Majk Radzi. Dziś skupimy się na bicepsie, czyli to, co każdy celebryta dyskotekowy powinien mieć wyeksponowane. Klatkę piersiową mam genetycznie jakby uwarunkowaną, tak samo jak nogi, być może to też przez trenowanie dwuboju. Natomiast zawsze miałem problemy z rozwojem mięśnia dwugłowego, na którym muszę się bardzo, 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 a to bardzo skupiać. No i wyśrubowałem sobie ostatnimi czasy konkretny trening, który pozwala mi na rozwój tego opornego mięśnia i chciałbym go Wam przedstawić i pokrótce omówić krok po kroku. Uważam, że kwestią dla mnie bardzo ważną, podejrzewam, że też dla wielu z Was, ponieważ każdy z nas tak naprawdę pragnie mieć bardzo dobrze wyeksponowany mięsień dwugłowy, popularny biceps, jest pracowanie w pełnym zasięgu ruchu, czyli ja stawiam na jak największe rozciągnięcie tego mięśnia i pracowanie w pełnej trajektorii ruchu oraz stawiam na izolację tego mięśnia, ponieważ używając sztang, używając sztangielek, bardzo mocno bierze udział u mnie w prowadzeniu ruchu także przedramię, które muszę najnormalniej w świecie wyizolować i skupiam się, trenując biceps, na tym, aby większość ruchów była po prostu oparta o modlitewnik i różne formy, różne kąty, które nam ten modlitewnik właśnie daje oraz bardzo mocno skupiam się na napięciu tego mięśnia. Wtedy czuję, że on wykonuje dobrą pracę. Nie ma u mnie tego efektu w przypadku trenowania go na wolnych ciężarach. Czuję bardziej przedramiona niż ten biceps, dlatego drogą po prostu dedukcji doszedłem do takiego, a nie innego splitu. Zapraszam do oglądania. Spójrzcie, jak to wygląda w moim przypadku. Od dłuższego czasu stosuję w treningu siłowym też linię maszyn Hammer Strength. To jest to stara linia, która bardzo dobrze jakby prowadzi trajektorię ruchu jakby zgodnie z anatomią tego ruchu. Tutaj nie ma płaszczyzny pion poziom, tylko są ruchy eliptyczne, które sprzyjają bardzo fajnemu czuciu tych mięśni. I od dawien dawna robię bicepsy z wykorzystaniem właśnie tej maszyny, co daje perfekcyjną wręcz izolację mięśnia dwugłowego. Skupiam się na tym ćwiczeniu głównie na bardzo wolnym rozciąganiu, aż do kąta otwartego, czyli do pełnego wyprostu w stawie łokciowym. Natomiast nie mylcie tego z tym, że w momencie pełnego wyprostu Mięsień nie pracuje, bo u mnie w momencie pełnego wyprostu w stawie łokciowym dalej jest napięcie izometryczne w mięśniu dwugłowym oraz bardzo mocno skupiam się na szczytowym napięciu w momencie, kiedy przyczepy są zbliżone, czyli kiedy jest skurcz koncentryczny i trzymam ten skurcz około 2 sekund. Spójrzcie, jak to wygląda. Pamiętajcie o tym, aby nie przetrenowywać zbytnio mięśnia dwugłowego, ponieważ on bierze też udział w treningu innych partii, więc ja wykonuję na niego 3, maksymalnie 4 ćwiczenia po 3 serie, także ta objętość treningowa różni się od innych partii, także tutaj też wykonuję 3 serie, ale w pełnym zaangażowaniu, w pełnym skupieniu. Pamiętajcie, mózg mięsień, a nie ego. Tak jak mówiłem, większość treningu mięśni ramion opieram o modlitewnik, więc następnym ćwiczeniem będzie ćwiczenie, które nazywa się nie inaczej jak spider curl. Czyli wykorzystujemy do tego modlitewnik, ale kąt będzie kątem ostrym, prostopadłym do podłogi, w chwycie na szerokość ramion, który angażuje mięsień dwugłowy wtedy całościowo, bo pamiętajmy, że mięsień dwugłowy ma głowę krótką i głowę długą i w zależności od tego, jaki mamy chwyt, czy szeroki, czy wąski, angażujemy wtedy odpowiednio daną z głów. No zaraz Wam pokażę, jak wykonuję to ćwiczenie. Spróbujcie sobie zrobić to u siebie na siłowni. Może poczujecie różnicę. Ja ją ewidentnie czuję, gdyż większe rozciągnięcie tego mięśnia pod tym kątem, który daje to ćwiczenie, według mnie lepiej go angażuje.
Przejdziemy sobie do następnego ćwiczenia, którym będzie uginanie ramion nachwytem z gryfem prostym, ale nie na wolnych ciężarach, tylko na lince. Tak, gdyż tak jak mówiłem, ja źle czuję wolne ciężary, jeśli chodzi o trening dwugłowego, a napięcie, które daje mi wykonywanie tego ćwiczenia na wyciągu, no powoduje, że czucie jest o niebo lepsze. I pamiętajcie, że aby zwiększyć ogólną masę ramienia, trzeba tak samo angażować mięsień ramienny, który znajduje się pomiędzy bicepsem a tricepsem i pozwala on na to, aby uwypuklić i wypchać mięsień dwugłowy jakby jeszcze wyżej, w wyniku czego objętość ramienia wzrasta, można dobudować kilka centymetrów dodatkowego mięśnia. Spójrzcie, jak ja to robię. Wykorzystuję do tego linki. Zaczynamy. Prężcie swoje muskuły, gdzie się tylko da, bo to jest tylko dla was, to jest tylko wasze. No i co? I zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków serii Big Majk Radzi, które pojawiają się mniej więcej co 2 tygodnie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pokój z wami, trzymajcie się. Na razie.